Klauzule społeczne, niektóre gminy je lubią, stosują, niektóre dopiero się ich uczą. Jak to jest w gminie Karlino?
No, można powiedzieć, że raczkujemy. Na dzień dzisiejszy to jest dla nas trochę taka duża, duża niewiadoma, że tak powiem. Jeszcze tych klauzul nie stosowaliśmy. Być może tak jak chyba większość samorządów, może się trochę tego boimy, jesteśmy niepewni.
Z czego wynikają te obawy?
No właśnie, jeśli chodzi o zamówienia, powiedzmy inwestycyjne, takie inwestycje o wartości nawet czy kilkuset, czy kilku milionów złotych, to też w tej sytuacji finansowej, jakiej są samorządy, my chcemy uzyskać jak najlepszą cenę i najlepszą jakość. Z reguły najniższa cena. <clears throat> Takie obawy trochę mamy, że te klauzule społeczne mogą spowodować, że te ceny będą trochę wyższe, to po pierwsze, jest taka obawa gdzieś tam, ale też mam wrażenie, że jeżeli chodzi o przedsiębiorców, którzy startują w tych przetargach, chyba nie do końca są też do tego przygotowani. Kwestia też, mówimy o inwestycjach cały czas, kwestia jakby dostępności tych organizacji na naszym rynku lokalnym tutaj, tak, które można by zaangażować w realizację tego typu zamówień. I to są nasze takie główne obawy, chociaż no, chcielibyśmy zacząć w końcu to stosować i mam nadzieję, że w niedługim czasie no już chociaż przynajmniej jakieś, może zaczniemy od mniejszego zamówienia, tak? I trzeba to przećwiczyć. Myślę, że ten pierwszy krok zawsze jest najtrudniejszy, a jak już się go zrobi, no to wtedy już później pójdzie łatwiej.
Z drugiej strony na terenie gminy działają takie podmioty jak spółdzielnia socjalna na przykład, od niedawna bodajże z Dobrą Pralnią, którym takie klauzule są potrzebne, więc one byłyby zainteresowane startem w takich zamówieniach publicznych, które otwierałyby im możliwość sięgnięcia po takie zamówienia.
Jeśli chodzi o ZAZ, Zakład Aktywizacji Zawodowej Feniks, no to tego typu usług my jako samorząd nie mamy zapotrzebowania na tego typu usługi, ale inni przedsiębiorcy, i tutaj też rozmawiamy z takimi przedsiębiorcami, którzy potrzebują tego typu usług, żeby lokować je właśnie tutaj w tym ZAZ-ie, żeby ten rynek się poszerzał. Jeżeli chodzi o spółdzielnię Dobrą Markę, to tutaj szczególnie w pierwszym okresie pandemii bardzo duże pole było do współpracy. Realizowaliśmy, czy lokowaliśmy tam zamówienia choćby szycia maseczek i ta spółdzielnia bardzo sprawnie i bardzo szybko te zamówienia dla nas zrealizowała.